Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj parę słów, jak się przygotować, jak się zabezpieczyć podczas marszu Raduni, ale nie tylko, bo takie przygotowania pozwolą nam na sprawne działanie w terenie właśnie podczas takiej pogody. Nie tylko zabezpieczenie się w poncho, ale też zabezpieczenie swojego ekwipunku. Zapraszam na materiał. Poncho to świetny element naszego wyposażenia właśnie na taką deszczową pogodę. Mało, że zabezpiecza nasze ubranie i nas i zapewnia w pewnym stopniu jakiś komfort termiczny, bo nie przemokniemy, a przy tym też nie zmarzniemy, a nasze oddawane ciepło od ciała jest zatrzymywane przez właśnie gumowaną powierzchnię poncza. Jedyny minus poncza jest taki, że maszerując jak w padającym deszczu, cały deszcz spływa nam po kolanach. Oczywiście odpowiednim doborem będzie dobranie do naszego wzrostu odpowiedniego rodzaju poncza. Odpowiednio dobrane poncho nie zapewni nam też idealnej ochrony, bo woda padająca, deszcz będzie cały czas ściekać po poncho i zalewać nam nogawki od kolan aż po same stopy. Dlatego często maszeruję właśnie bez poncho, a zabezpieczam tylko plecak za pomocą kaptura, który plecak jest wyposażony. Poncho, jak wiecie, możemy wykorzystać na różne sposoby, bo jest uniwersalne jak szwajcarski scyzoryk. Będzie troszkę kręcone z ręki, bo też przygotowuję się troszkę do naszego marszu nad Radunią, ale też aktywność w terenie spraw utrzymuje mój organizm w jakiejś tam kondycji, a warto wychodzić w teren, bo teraz jesienią to zobaczcie, natura całkiem inaczej wygląda niż latem, niż wiosną, kiedy budzi się do życia. Jesień jest jedną z moich ulubionych por roku, bo nie ma natłoku ludzi. Jestem ja i tylko natura, zwierzęta, które mnie otaczają. Można w spokoju sobie posiedzieć, poobozować. Co prawda Aura i pogoda nie sprzyja wyjściom w niektórych okolicznościach. Ja lubię sprawdzać się właśnie w terenie. Dzisiaj pokażę Wam mniej więcej, co zabieram na wyprawę, jak się przygotować właśnie na takie ewentualności, na taką pogodę, na jakiś tam marsz terenowy. Jestem na miejscu dzisiaj mojej starej ziemianki, którą zacząłem budować dwa lata temu. Niestety brak czasu na wszystko nie pozwala. Fajnie wrócić w to stare miejsce, widać, że jeszcze nikt tego nie zniszczył. Może przyszłościowo będzie czas, żeby ją dokończyć. Przygotowanie się do wyjścia w teren poza ponczem to, tak jak mówiłem, bardzo ważną kwestią będzie, jeśli plecak posiada zintegrowany kaptur, który będzie zapewniać ochronę przed deszczem. Oczywiście plecaki z natury są już oryginalnie zaimpregnowane, ale wiecie, używając w terenie, piorąc je nawet po jakichś wypadach, ta impregnacja przestaje działać. Dlatego ważną kwestią jest właśnie posiadanie kaptura wodoszczelnego, który zapewni ochronę przed przemoczeniem. Na sobie, jak widzicie, mam plecak Tasmania Tiger Mission Pack M K dwa, testuję go już od pewnego czasu, także troszkę już ten plecak ze mną przeszedł, troszkę przeżył, troszkę mógłbym o tym plecaku opowiadać. Oczywiście zrobimy osobny materiał o tym plecaku, recenzję, jak on się sprawuje, ale to dopiero po marszu Raduni, będzie to już kolejny wymarsz tego plecaka. Moje plecy są całe przemoknięte, a to, to dlatego, że jak przepakowywałem się przed wyjściem właśnie w teren, nie zdążyłem założyć poncho i moje plecy teraz cały czas są mokre. Za jakiś czas, póki się ruszam, jest dobrze, jest ciepło, ale jeśli przystanę, to za chwilę będę odczuwał zimno. Poncho jest bardzo ważną kwestią wyposażenia właśnie podczas marszu, podczas jakichś wypraw terenowych. W listopadzie nie wiadomo, jaka będzie pogoda, może być tak jak teraz, może być jeszcze zimniej, a może być śnieg. Weźcie to pod uwagę, jeśli chcecie ruszyć z nami, żeby po prostu się zabezpieczyć, odpowiednio wyposażyć. Że rozpalimy na noc ogień, ale chciałbym Was też uczulić, żebyście wzięli na przykład ze sobą jakąś kuchenkę gazową, która pozwoli Wam zagrzać i przygotować ciepły posiłek. Oczywiście nie zapomnijcie o rękawiczkach, bo rękawiczki też chronią nas mało że przed urazami podczas jakichś prac polowych, to zapewniają nam komfort termiczny w nasze dłonie. A jeśli jest nam zimno w dłonie, w nogi czy w głowę, to bardzo szybko będziemy popadać w hipotermię. A praca w rękawiczkach przy mokrym drzewie jest o wiele przyjemniejsza niż gołymi rękoma.
Dodatkowe wyposażenie, które weźmiecie ze sobą, będzie tylko zależało od Was. My przeważnie mamy tak ze sobą piły, siekierki, także jeśli nie chcecie tego dźwigać albo nie posiadacie, żeby rozpalić ogień, nie musicie tego zabierać. Zostawcie to w naszej gestii. To, co zabierzesz do jedzenia, też będzie zależało od Ciebie. Tak naprawdę zabierz to, co lubisz, ale żeby też zwracać uwagę na wagę swojego plecaka. Co prawda nie będziemy robić nie wiadomo ilu kilometrów, przypisane jest jedenaście kilometrów szlakiem niebieskim. Tak jak wiecie, szlak niebieski jest zaliczany do szlaków górskich i jest dosyć wymagający. Tym bardziej, że nie będzie to lato, będzie deszczowa, może być deszczowa pogoda, może być już śnieg, także może być naprawdę ślizgo. Przewyższenia nad Jarem Raduni dochodzą do dwustu metrów, także musicie weźć to pod uwagę, że będą wysokie wspięcia i spadki terenowe. Skoro marszruta i ciężki teren, po którym będziemy się poruszać, to wyposażenie się w odpowiednie obuwie pozwoli nam na sprawne przejście szlaku, uniknięcie kontuzji. Zwróćcie uwagę też właśnie na obuwie, żeby było odpowiednio zaimpregnowane i przystosowane właśnie do wyjścia w teren. Dobór plecaka, jego wielkości, jego ciężaru będzie też kluczowe podczas marszu. Tak jak mówiłem, nie będzie to setka kilometrów czy nawet trzydzieści. Jak ktoś pisał w komentarzach, robimy jedenaście kilometrów, potem zakładamy obóz, nocujemy i wracamy do domu. E, tak jak mówiłem, korzystam z Tasmania Tiger Mission Pack już po raz kolejny. Jak go się pakuje, jak się go konfiguruje, możecie właśnie już widzieć teraz, jak jest przygotowany na jakiś tam wymarsz. Fajna bryła, bo ja nazywam tą bryłę walizkową. Można wszystko fajnie rozpiąć i w ten oto sposób wszystko mamy pod ręką. Mam tu śpiwór, mam tu hamak, mam tu tarpa, mam poncho, mam kuchenkę. Dodatkowo w tej kieszeni mam piecyk, odzież na zmianę, butelkę wody, taśmy i oczywiście żywność. Na wierzchu plecaka podczepiam inne elementy, które nie mieszczą się do plecaka, a kaptur wodoodporny zapewnia mi ochronę właśnie w takich warunkach pogodowych. Jak się wyposażyć, jak się ubrać właśnie na taką wyprawę, nie tylko na Marsz Raduni, ale ogólnie jeśli wybieramy się w teren.
Przygotowanie sobie ciepłego posiłku. Nie musi być to oczywiście kiełbasa, chociaż warto ją też zabrać, bo pewnie wieczorem przygotujemy jakieś ognisko, żeby posiedzieć, porozmawiać, ale też żeby coś sobie przygrzać. Podczas marszu będziemy na pewno mieli jakąś przerwę, będzie można na kuchence gazowej przygotować sobie coś do ciepłego, do jedzenia czy do picia. Powiem Wam, że mimo brzydkiej aury jesiennej, deszczowej pogody, wyjście w teren naprawdę jest to niesamowite doznanie. Deszcz wokół szumi, pada, mnie tu chronią troszkę korony drzew, ale samo to przebywanie na łonie natury, zapach ogniska pieczonej kiełbasy jest niezapomnianym doznaniem. A przy okazji możemy obserwować naturę, jak się zmienia przed zimą. Każde takie wyjście to jest nowe doświadczenie, które może zaprocentować przyszłościowo, bo jeśli wyjdziemy nieprzygotowani, to na drugi raz będziemy wiedzieć, co ze sobą zabrać, czego mieliśmy za dużo, czego mieliśmy za mało. I takie właśnie sytuacje uczą nas przygotowania właśnie na trudne sytuacje. W co się ubrać właśnie na taki wymarsz w teren, nie tylko z nami na D J Raduni, ale ogólnie na wypady w teren. Ja lubię właśnie rzeczy w stylu militarnym. Są one dla mnie bardzo wygodne i przede wszystkim trwałe. Nie boję się, nie boję się ich zniszczyć, wybrudzić. Po prostu te rzeczy mają mi służyć. Co wy lubicie nosić? Nie musi być to strój militarny, może być to koszula flanelowa, którą mam też pod spodem. Może, mogą być to spodnie jeansowe, ale jeśli jeansowe pójdziemy w takim terenie, to wiadomo, że one będą mocno piły wodę i będą problem z wyschnięciem. Także dobranie odpowiedniego ubrania też jest kluczowe. Warto wziąć sobie jakąś kurtkę, wiatrówkę właśnie na takie pogody. Ewentualnie, jeśli nie mamy, to zakupić sobie poncho, jeśli nie lubimy moknąć. O takich wyjściach w teren i przygotowaniach się właśnie na, chociażby na takie spacery leśne czy na grzybobranie można by opowiadać godzinami. Na dłuższe wypady, no już to musimy zaplanować sobie, przewidzieć sobie daną sytuację, która może nas zastać w terenie, przede wszystkim sytuacja pogodowa. Takie wyjścia będą za każdym razem nas uczyć pewnych doświadczeń, pewnego rodzaju organizowania się właśnie na takie wypady, co będziemy mogli zabrać ze sobą, co nam się przyda, co nam się nie przyda, co możemy wyrzucić z naszego ekwipunku, co możemy sobie dokupić bądź dorzucić.
W taką deszczową pogodę ja zawsze jestem zwolennikiem spania w hamaku. Hamak pozwoli nam odizolować się od powierzchni, od gleby, która jest bardzo nasączona wodą i będzie po prostu nas w pewien sposób wychładzać. Zastosowanie hamaka i do tego ocieplacza będzie to fajnym rozwiązaniem i odpowiednio rozwieszony tarp bądź poncho. Myślę, że hamak będzie o wiele lepszym rozwiązaniem. Będzie mnie izolował właśnie od tej mokrej powierzchni. Także mój wybór padł na hamak. Co wy, czym wy lubicie spać i obozować, to już zależy od was. Czas zastanawiam się, jaka będzie pogoda w listopadzie. Może być już pogoda o wiele inna. Na pewno będzie o wiele cieplej, bo już będziemy po przestawieniu się na czas zimowy, także zmierzch będzie zapadał dużo wcześniej. Większość trasy pokonamy właśnie po zmroku, w ciemnościach, także wyposażenie się w odpowiednie źródło światła latarki też będzie istotne. Polecałbym latarki czołówki, które po prostu zapewniają nam komfort maszerowania. Ręce mamy puste, jeśli by się ktoś poślizgnął, nie musimy trzymać nic w dłoniach, cały czas możemy jakoś sobie manewrować. Także latarka czołówka plus dodatkowa jakaś latarka rezerwowa. Nie zapomnijcie o naładowaniu tych latarek, jeśli mają w sobie swoje ogniwo, ewentualnie jeśli jest zasilana bateriami, to weźcie zapas baterii, ewentualnie jakiegoś powerbanka. Ja się z Wami żegnam, zapraszam Was oczywiście na Marsz Raduni, zapraszam Was na wychodzenie w teren, bo każde wyjście niesie nowe doświadczenia, a warto wychodzić w teren i korzystać właśnie z uroków natury, chociażby w taką jesienną, deszczową pogodę. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!